Siemka widzowie, witam was w kolejnym filmie z brawlstars. Na moim kanale i w dzisiejszym odcinku wbijemy sobie Jackie na 1000 pucharków. Widzicie, brakuje mi 11 pucharków i gramy sobie zadymę z wyposażeniami Subway Surfers. To już widzę, dało nam powyżej 1000, bo dało znaki zapytania, ale myślę, że powinniśmy na spokojnie to ugrać. Ogólnie tutaj taktyka jest prosta, trochę mi gierkę zacina. I to trochę bardzo. No, wlatuję sobie tą moją mocą, stunując ich, no i ich zabijam. Jackie tutaj to jest praktycznie no-skillowa postać na tą mapę. Więc nie trzeba umieć nawet. Tylko trzeba umieć strzelić gola. Najgorsze jest to, że tu się często ten guzik zlewa z atakiem i nie da się na przykład nacisnąć tego, czy... Bo ja w tym przycisk ogólnie ten Subway nie auto-aimuje, tylko celuje, ale i tak jest ciężko go nacisnąć, bo się wciska atak często. Teraz akurat normalnie, ale czasami się dzieje tak, że jest duży problem mam z tym. Na przykład przez to też przegrywam. Kurczę, na razie nas tutaj trochę robią. Może teraz się uda? Ajajaj, padłem jeszcze. A Bibi chyba go wydefi? Nie, zostało mu 700 HP. Mamy Bibi i Kita, ja jestem Jackiem, więc mamy postaci na blisko, a tam jest Surge, Dynamike i Spikey. To nas trochę robią na daleko, ale na razie dajemy im radę. No, jednak nie. Gol dla nich. Nie wiem, czy się uda to ugrać. Zobaczymy. Może będzie jakiś comeback. No i padłem znowu. Nie ma staty 0,5. Dobra, on strzelił ultem. Dobra, też tak dobrze zrobił. Mógł ultem też strzelić, ale tak też dobrze zrobił. 1-1. Bibi użyje zaraz może hiper. Mogę użyć, ale... No, jeszcze padła. No okej. Oj, ale żebym wleciał w ulto Dynamike'a. Dobra, ale teraz ich wydefię. No i mamy to. Wygraliśmy 1000 pucharków wbite. Nie wiem, który to już mój 1000, staty 7-5 plus 8 pucharków, 4 spasy. To co widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnych filmów. Cześć!